Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Mito. Dzisiaj gramy w Zemstę na ukochanej. Najpierw weźmiemy sobie niebieski prezencik, dostaje, bo rękawice to mu go zabiera i go boksuje. No i jest znokautowany. Co wydarzy się dalej? Dobra. <laughs> Bez skojarzeń. Yy, laptopik weźmiemy sobie. Weźmiemy teraz samochód. O, przyjechał tata jego. I dobra, to jest genialna gra. Więc zbieramy sobie to tutaj taki mały prezent. O nie, to jest tego. Cegła i to. Aha, on buduje domek dla siebie. <laughs> Oczywiście link w opisie będzie. <laughs> Nie no, to jest po prostu super. Większego zabawy nigdy nie miałem. Aha, też jakiś jetpack i, aha, i kask. Dobra, i co on sobie zrobił? Wow! O, widzę, że się nie oszczędza. Dobra, weźmiemy kartę kredytową. Ona się wzbogaca. Karta, moja karta, a o, to moja. Ty złodzieju. No i poszedł. <laughs> No i go nie ma. Dobra. Jejus. Dobra. Dobra, pierwsza połowa już zrobiona. Aha, dobra. To aż takie śmieszne nie jest, no dał jej balony i ona... <laughs> Ale to tak, jednak jest śmieszne. Dobra, weźmiemy sobie fotel.
<laughs> Czy jego też? <laughs> Nie miał co uciekać. <laughs> Ona się cieszy. Dobra. Weźmiemy chyba teraz samolocik. Dobra, weźmiemy sobie taki bucik, no szpilkę chyba, tak się nazywa. Tak mi się wydaje. Dobra. Nie wiem, co jeszcze z tym zrobię. Aha, benzyną poleję i chyba to spali. Tak myślałem. Jakie to jest dzikie. Hmm. Dobra, weźmiemy to. Jezus! O kurde! Jeju! Ojeju! Jezu, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. A to? Aha, pojawiła się jakaś pani. Jezus, co on przeżywa. Dobra, filmik dobiega końca. <laughs> Jak już mówiłem, filmik dobiega końca. Ja się teraz z wami żegnam. No i siemano.